Waldemar Śmigasiewicz, reżyser teatralny, filmowy, telewizyjny, współpracujący obecnie z Białostockim Teatrem Lalek. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, kłaniam się.
Rozmawiamy na okoliczność premiery, którą przygotowuje pan w Białostockim Teatrze Lalek. To będzie spektakl zatytułowany Hulajgęba. Dziwny tytuł. Zaczniemy od tytułu.
Tytuł jest częścią rozdziału jednego, Gombrowicz nazwał w Ferdydurce jeden z rozdziałów, bodajże ósmy, który się nazywa Hulajgęba, czyli Nowe Przyłapanie. No i od tego jest ten cały ambaras tytułowy, który pozwoliłem sobie zainsynuować tutaj w postaci nazwy tego, tego, tego spektaklu.
Bo rozumiem, że spektakl, autorem scenariusza do spektaklu jest pan. Jest to taka rzecz wymieszana.
To jest, wie pan co, to jest tak, to jest na podstawie dzienników, przede wszystkim jest Ferdydurke, później są dzienniki, tam jeszcze dochodzą wspomnienia polskie, ale też pozwoliłem sobie też odczytać tę podróż bohatera, czyli tak zwanego Józia w przedstawieniu, poprzez losy, poprzez odczytanie Boskiej Komedii Dantego. Jest taki esej Gombrowicza o Dantem, który mówi, zresztą to jest taki trochę megalomański, <laughs> bezczelny może, ale coś w tym jest, mówiący o tym, że piekło to jesteśmy, mówię z punktu widzenia jakby w skrócie egzystencjalnym, że piekło to my sami to stwarzamy, a nie piekło to jest wymyślane ileś tam zasobów czy konwencji renesansowych tego, tego myślenia, jak my sobie wyobrażamy to, to piekło. Nałożyłem na to, na tą boską komedię, nałożyłem Ferdydurkę, albo może odwrotnie, Ferdydurkę na boską komedię, bo i w Ferdydurkę bohater budzi się w wieku trzydziestu lat pomiędzy dniem i nocą i Dante opowiada o bohaterze, o swoim śnie, bo to wszystko dzieje się jakby w zaświatach. Opowiada o bohaterze, który budzi się, o poecie, który budzi się w połowie wędrówki swojego, swojej drogi, czyli też na przełomie jakby trzydziestu lat, błądzi w lesie, spotyka tam Wergiliusza, który go broni przed trzema potworami i idą przez piekło, poprzez czyściec ku Beatrycze, która dalej przeprowadza ich przez, przez raj. I y, sens tej całej opowieści jest sensem, że im, przez miłość zmierzamy do Boga. U nas jest, czy u Gombrowicza jest po tej całej wędrówce gdzie dwór Hurleckich stanowi w pewnym sensie, ja mówię to oczywiście wszystko metaforycznie, żeby ktoś nie, nie, nie myślał, że to jakaś historia taka wymyślona, natomiast ten, ten raj, czyli ten dwór, tam następuje jakby taka, no nie wiem, ostateczny triumf bohatera nad tym światem.
Oczywiście.
Zosia się okazuje Zosią z, trochę z Pana Tadeusza, czyli nie jest, nie posiada elementów boskich, natchnionych i tak dalej, które prowadzą do Boga, tylko wręcz przeciwnie, jest, jest dziwaczna, jest w pewnym sensie taka jakby z, zdeformowana przez, przez swoją osobę, przez swój jakby infantylizm.
Co tak milczysz, Józiu? W towarzystwie trzeba się odzywać. Czyżbyś pogniewał się na pannę Zutę?
Obraził się.
I ona właśnie od, od, odpowiada bohaterowi, że to jest jej świat, to jest jej, to jest jej przestrzeń. I puenta tego jest taka, że człowiek odbija się w duszy drugiego człowieka, że na końcu tej drogi człowiek zawsze trafia na drugiego człowieka, któremu ulega, z którym się konfrontuje i który przybiera, do, do którego się próbuje wyreżyserować, z którym próbuje być. Jedną wielką metaforą tego, tej, tej naszej opowieści, którą tutaj tkamy w, w B T L-u, jest to, że człowiek jest dzieckiem podszyty, że nieustannie te elementy jakby dziecinady są na pierwszym miejscu, że świat, który jest w tym naszym przedstawieniu, nieustannie zmierza do powagi, ale ta powaga się szalenie kompromituje i ta powaga jakby zacieśnia coraz bardziej gorset formy, ukazując ten, no to wszystko, co tutaj jest, że zmierza do katastrofy, ponieważ nie posiada dystansu do samego siebie, nie posiada poczucia humoru, nie posiada jakiejś takiej, takiego wymyku i, i, i no, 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 że serio prowadzi do, do, do formy, a forma prowadzi zawsze do, nie wiem, mówię w cudzysłowie, do wojeryzmu.
Mhm.
No.
No, słucham pana i ciśnie się na usta słowo groteska.
Tak, tak, to, to jest bliskie groteski, to jest takie manewrowanie, zresztą y, chyba Margański napisał taki esej pod tytułem Józio w piekle literatury i to jest też taki przyczynek do tego, że, że my przeprowadzamy tego bohatera przez różne rodzaje jakby zderzenia z różnymi konwencjami, to jest i granie trochę formą, trochę żartem, bardzo dużo tu jest burleski, bo przecież ta cała część nocna u młodziaków, no to jest taki, taka farsa trochę, czyli burleska, ale wszystko jest podszyte Tym takim serio, które kompromituje bohaterów, które wywraca to wszystko i które jakby zmierza ku oczyszczeniu tego, tej, tej całej, tej całej rzeczywistości, którą, którą my przeprowadzamy. Z chęcią używam tutaj form, to znaczy lalek, form jakiś taki, oni animują różnymi przedmiotami, stają się sami też formą.
Chcecie, żebym stchórzył? Nie mogę. Kości zostały rzucone. Mamy go! I nie pietraj się, pomyśl o zasadach. Ty masz zasady! I zasadą ich woli możesz wytwarzać.
Także to jest taka podróż też jakby w przestrzeń formy, która się, którą, która ma ukazać zderzenie, takie drastyczne zderzenie człowieka z tym światem, który, nie wiem, może trochę się miotam, z takim rozdarciem pomiędzy y, y, sztucznością kultury i obcością natury.
Ale bo to jest ten kaganiec, który kultura nam na twarze nakłada.
Jest i my, i my, my, my jesteśmy zachwyceni czasami stereotypią społeczną, stereotypią kulturową, przejmujemy te wszystkie, to co się teraz dzieje w tych internetach, czy, czy w tym, w tym świecie, że ktoś ma ileś tam tysięcy followersów, tam miliony i tak dalej, tylko dlatego, że pokazuje, jak je śniadanie, czy jak, jak wkłada buty, czy jeszcze jak coś tam innego się z nim dzieje, ale jak ta rzeczywistość taka rozdrobniona i rozproszkowana próbuje naśladować sztukę. A tak ja mówię, jak mówi <laughs> taki krytyk sztuki Bylina, że, że kicz jest to naśladownictwo sztuki, że właśnie to naśladuje sztukę, nie, jakby nie otwiera, nie buduje nam drugiej strony, bo przecież sztuka nie może istnieć bez, bez drugiej strony, czyli bez widza. Jeżeli ten widz będzie kretynem, no to sztuka musi być też kretyniczna, no bo jedni się odbijają w drugich, no.
Tak. Bo musi dialogować jakoś przecież.
No tak, musi powstawać ta rzeczywistość dialogiczna.
Bez wątpienia jest pan fachowcem. Przepraszam za takie określenie, zjadł pan zęby na Gombrowiczu.
No tak, tak, ale leczę zęby i, i staram się, się jakby, wie pan co, być au courant.
Zaczynał pan... <laughs> Nie, nie, wszystko jest w porządku.
<laughs> Tak.
<laughs> Natomiast gdyby pan teraz już z perspektywy dojrzałego, uformowanego artysty próbował odpowiedzieć na pytanie, dlaczego pan w ogóle z tego Gombrowicza tak, tak, tak pożera?
Gombrowicz jest to partner do podróży. Z nim można wyjechać i z nim można e, pracować i on nigdy się nie znudzi, dlatego że przestrzenie, których on dotyka, e, literackie, filozoficzne, kulturowe, są tak głębokie, że po prostu gdzie się wchodzi, można byłoby pracować nad jednym utworem i, i ciągle zmierzać, ciągle przekraczać te granice, bo no, i, i jeżeli można powiedzieć o, o, o tym stwierdzeniu Bachtinowskim o karnawalizacji życia, no to to, co się dzieje w tej, w tej szkole, to jest oprócz tego, że to jest straszne, że to jest bardzo wstrząsające i, i, i aroganckie, i bezczelne, i okrutne jakby traktowanie ludzi przez ludzi, to to jest odwrócenie ról, to znaczy tam są nauczyciele, są, stają się no, niemądrymi jakby uczniami, ucz, ucz, uczniowie stają się jeszcze kimś innym.
Mhm. Ról.
No to co się dzieje w karnawale.
Pamięć zmarłych jest arką przymierza pomiędzy nowymi a starymi latami.
No to te, te, te wszystkie, te wszystkie ćwiczenia przerobione czy poprzekładane w postaci jakby takiego myślenia trochę Dostojewskim o tym, o tym podziemiu człowieka, w którym tam ukrywa różne rzeczy, w których tam jakby gromadzi, w których tam jakby się sam ze sobą spiera, sam jakby zamyka sobie drogę ku wolności. Czy też te wszystkie sartrowskie dokonania, czy, czy cała filozofia Heideggera, ta filozofia o, o, o niemożliwości wolności człowieka w świecie, czy, czy te wszystkie próby Kanta, czy ten jego dzienniczek filozoficzny, to są wszystko rzeczy, które są niesłychane, niesłychanie mądre, niesłychanie takie utrzymujące się w, na nieustannym topie. To jest nieustannie czas, który się przez cały czas dokonuje. To nie jest czas przeszły, że my już jesteśmy jakby rozpoznani. Te, te wszystkie czarne nurty Gombrowicza, te One są, one są wstrząsająco prawdziwe, bo one mówią o tym, że, że po to, żeby rozpoznać rzeczywistość, wcale nie trzeba być pacjentem Freuda, ty, tylko ta psychoanaliza dzieje się pośród ludzi.
Bo może one są po prostu prawdziwe.
No, czy jedziemy pociągiem, czy, czy to te mini nasze mini zachowania, czy takie minimalistyczne nasze odruchy, te, te określenia, te spojrzenia, to wszystko, to jest świat, który on jakby ujął w tą literaturę. On nadał temu jakby taki, taki, taki czarny nurt, to znaczy on to wszystko jakby skanalizował. I on mówi, że właśnie im człowiek uwierzy w to, im, im się zapatrzy w, ten, w, ten, w tą formę, którą narzuca mu drugi, tym bardziej staje się unicestwiony jako człowiek. Że jedynym, jeden, jedyną możliwością wyjścia z tej sytuacji jest poczucie humoru, jest parodia, jest, jest jakiś wymyk.
W nich ja, superarbiter, więzień cudzego oblicza, grymasu, pajac między dwoma pajacami.
To znaczy jest dziecinada, ciągle jakby przyjmowanie perspektywy dziecinnej, to znaczy z, z, z wiecznej zdziwionej, wiecznie jakby nie, niedokończonej, która się na naszych oczach tworzy, no, którą no, to my na, my na naszych oczach tworzymy.
Wiecznie zdziwionej. Pracuję z młodymi ludźmi, którzy Ferdydurkę czytają we fragmentach. I teraz pytanie, tak? Jeżeli yy, miesza pan w spektaklu, czy...
Ale to, to, to są dla, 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 wie pan, dla, dla mojej frajdy, no. Tam jak oni będą chcieli, to czytają to, to jako Ferdydurkę i tam nie, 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 nie ten.
Aha.
To, nie, nie, to w ogóle się nie martwię o tym, dlatego że, że tak jak ten Gombrowicz pisał, że mówi, rzecz dobrze napisana, rzecz dobrze jakby zrobiona, to jest rzecz, która się rozpina na, na różnych płaszczyznach, że to jest i dla kucharki, i dla człowieka oczytanego, i dla filozofa, i dla nie wiem kogo, no.
Nie martwi się pan o to?
I że, jeżeli, i że każdy może tam znaleźć coś, coś dla siebie, no.
No tak, bo to jest, no, jesteśmy bądź co bądź w teatrze instytucjonalnym. Wyobrażam sobie, bo przecież nie mogę się na tym znać, że to jest teatr, który ma jakąś misję, musi coś tam, jakieś zadanie spełniać.
Nie, nie no, każdy, każdy teatr ma misję, no, każdy teatr ma misję, jakby no, próbę stworzenia refleksji, no bo, no bo dzisiaj najtrudniej jest to, że, żeby ktoś miał zdanie o czymś, żeby miał refleksję na jakimś punkcie, żeby tej refleksji nie czytał z gazety od, od pana X-a czy pana Y-a, tylko żeby miał własny ogląd na sprawę. No to jest chyba ta, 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 ta misja tego teatru.
Porozmawiajmy o samym spektaklu. Miałem okazję podglądać pana próby i z różnych innych perspektyw też się przyglądam temu, co pan robi tutaj w teatrze. Bardzo duża obsada, przepiękna scenografia. Czy jest pan w stanie parę słów na ten temat powiedzieć?
Otóż młodziakowie wyleczą cię z tej przykrej wady.
Łazienka! Wy, wychodzę na sesję komitetu.
No, scenografia dopiero jakby planujemy, dlatego że, że ze scenografem wymyśliliśmy sobie, że to będzie taka podróż przez ikonografię też takich obrazów, które są jakby dominują, nie wiem, w piekle, w, w, w czyśćcu. To będzie literatura jakby malarska nie, nie, nie tylko ze średniowiecza, ale z innych rzeczy, jakby budowanie pewnych, pewnych skojarzeń, to znaczy jakichś takich malarskich odniesień, które się tworzą na naszych oczach. No, no to no, no tak planujemy, że to, że to, że to powinna być taka, taka podróż też przez sferę nie tylko y, takiego bycia y, i emocji, ale też przez sferę jakby y, takiego przejścia przez, przez świat y, tej literatury malarskiej. No.
Proszę mi powiedzieć, bo to mnie bardzo zaciekawiło. Dowiedziałem się, że planowane są próby, na które zaproszona jest y, pracownia, czy na które zaproszeni są pracownicy pracowni.
Tak. No.
Dlaczego?
No, no bo wszyscy powinni to oglądać, no. Nie wie pan, zasiąść do tego stołu i zjeść obiad, no.
Mhm. Rozumiem.
Jak się gotuje, no. No, no każdy jest ciekawy tego efektu. Ja też jestem ciekawy, bo ja czegoś takiego nie montowałem jeszcze nigdy w swojej świadomości.
Rozumiem.
I, i chociaż robiłem już na, na, na różne sposoby tego Gombrowicza i tak dalej, także on, on, się, on się daje tak, tak zrobić, on, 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 on się daje zajrzeć od, od, od różnych, ustawić, można powiedzieć, kamerę z, z różnych punktów i, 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 i obserwować jego.
E, takie pytania techniczne, ale ważne. Kogo zaprosił pan do współpracy? Pytam o muzykę, pytam o scenografię.
No, no scenografia, no to robię już ileś tam lat, nie, nie wiem ile, chyba z trzysta lat już robię z panem Maciejem Prejerem, malarzem z Krakowa, żeby nie było, <laughs> że malarz tam skądś, no, z Krakowa malarz. No, muzykę pisze mój syn, który jest kompozytorem i który jest, no, wydaje mi się, że bardzo dobrym kompozytorem muzyki współczesnej. Miał wykonania swoje z Symfonią Varsovią, swojego, swoich utworów. Teraz został zaproszony na Warszawską Jesień. Też będzie miał prawykonanie swoich, swoich rzeczy. On pisze, łączy muzykę syntetycznie, syntetyczną, preparowaną z muzyką żywą.
Podpytywałem aktorów o pana. Jak pan myśli o sobie jako reżyserze? Jest pan tyranem?
Wie pan co? Nie, no jestem takim pracownikiem, no.
Po prostu rzemieślnikiem?
Tak, no, to znaczy taką funkcję translatorską jakby spełniam chyba. To znaczy staram się przełożyć to, co sobie tam wymyśliłem, na ten świat, który i, i jakby w miarę rozwoju sytuacji do, do, dodawać, dodawać, dodawać.
Już nie bierz przykładu z tej nowoczesnej pensjonarki. Józiu, robię dla ciebie wielkie poświęcenie. Tylko dla młodości twojej to czynię. Tylko dla niej.
Ale też dba pan o słowo, z tego co wiem.
No. No bardzo, bardzo dbam o słowo, dlatego że, że u Gombrowicza jest, jest, jest to, jest to no prawie fundamentalna, nie wiem, osiemdziesiąt procent roli to jest, to jest sposób mówienia, sposób wyrażania się. To, to, ale to jest właśnie nie takie tam słowo, które jest wehikułem i które się porusza człowiek na, na scenie, tylko że to jest, to jest słowo, które, które w pewnym sensie jakby buduje przy takim realistycznym, jakby takim, czy pseudorealistycznym jakby takim życiu bohatera, nagle, nagle ten bohater zaczyna mówić bardzo wyszukanym językiem.
No ja jestem bardzo ciekawy. Przyznam szczerze.
No ja też jest, ja jestem jeszcze bardziej ciekawy od, ciekawszy od pana, ciekawy od pana, jak to, bo ja nie wiem, co to będzie.
Dobra.
Przez prostych żołnierzy!
Za, za moich czasów panienki. A co by na to powiedział Norwid?
Kto to Norwid?
Nie słyszała o Norwidzie!
No.
Ostatnie takie techniczne pytanie, ale zadaję je moim gościom, dlatego że dużą częścią naszej klienteli są szkoły.
Tak.
Jak pan zachęci, zaprosi, zareklamuje swoje dzieło na deskach B T L-u?
Nie wiem, no niech nie przychodzą.
<laughs> Po prostu.
Ja, wie pan co, w Polsce trzeba odradzać. Jak się coś komuś odradza, to on przychodzi.
Waldemar Śmigasiewicz, Hulajgęba w Białostockim Teatrze Lalek. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.